Zobaczcie. Opaska! Ja bym chciała mieć taką opaskę.
Dobra, idę sprawdzić, co tam jest w środku. Niespodzianka! Super niespodzianka! Ojejku, to to jest! Aaa! Nie! Jakiś to śmiech!
Ale czekaj, czekaj, kim wy jesteście? Powiedz mi lepiej, kim ty jesteś? Aaa! Moja się, moja kuzynka! Mm. Czekaj, co? Czy to twoja kuzynka? Tak, to moja kuzynka. Tak, jej! Jej! Ja tego nie rozumiem. Dlaczego tutaj jest kuzynka i inni ktoś? O, cześć! O, cześć! Jak was nie wiedziałam, kim wy jesteście. Ja jestem Ravenka, ja Prajar. Tak, wiedziałam, że się spotkam dzisiaj z Suzy, ale nie miałam w planach tego. Tak czy inaczej zaprezentowałam wam inne przyjaciółki, które udało mi się znaleźć. Jakie to są przyjaciółki? Te skrzatki? E, cześć. Cześć. Co, co tak ciasno? Zły pomysł był jednak. No, niektóre się zachowują czasami troszeczkę e, zbyt, wiecie. To jest, tutaj jest pani Szara. E, cześć, jestem wilkołakiem. A czy co? Wilkołakiem? E, nie, no i nie groźnym wilkołakiem, a po drugie jestem ze szkoły Monster High. Monster High? Nie, tak. Poczekaj, muszę jeszcze zaprezentować dwie. Oto jest Draculina, siostra Dragulon, Draculony. E, cześć. A, a Dracula ma w ogóle siostrę? E, tak, tutaj jest Draculaura. O, cześć! Jak was dobrze widzieć! Pani gdzieś, Frankenstein gdzieś poszła, nie, nie ale jechać. No ja już tu jestem. Ej, czekaj, czekaj. Co to jest Monster High? Monster High to szkoła Monster High, gdzie mogą tam spędzać potwory, a nawet niektóre osoby z Ever After High. Co? Nawet osoby Ever After High? Tak, nawet te dziewczyny, które wcześniej chodziły do szkoły Ever After High. Zazwyczaj te dziewczyny, dziewczynom zdarza im się często coś im się popełnić błąd albo wiecie. Zmieniam szkołę, bo się znudziła. Tak. Ale fajnie! Ale mam taki, nie wiem. A skąd się wzięły te rzeczy?
Czekaj, przesuńcie się, musicie mi dać miejsca. A to dlatego tu są te butele, są wasze. Dobra, więc tak, z okazji, że my was odwiedziliśmy, chciałam ci Briar, tak, to jest twoja paska. Jej! Dziękuję za prezent! Patrzcie, jak ja wyglądam na ekstra. A ty się w stanie nie ruszasz? Nie. A. Dobra, tak czy inaczej, dobra. Skąd wy się tu wzięliście i dlaczego byliście w tym pudełku? Nie mieliśmy w planach e, robić niespodzianek. Co? Ale jak to? Przecież to moja kuzynka! Dlaczego? A e, nagle nas tu gdzieś przeteleportowało i zostaliśmy przyłapani na gorącym uczynku przez pewną kobietę, e, która nas wsadziła do środka pudełka, zrespiliśmy się w kantonie, a następnie nagle nas przy... nagle znaleźliśmy portal, a my już znajdowaliśmy się w środku tego pudełka. To jest skomplikowane. E, co by było, gdybym ja tam weszła? Nie rób tego lepiej. A. Ale kto to robi i kto to w ogóle jest? No właśnie, nazywa się Ashley.
Wybierz dranie bez zabawy.
Dobra, tak. Ale tak nie prawdziwo, że ciebie też tam wrzucę, jeśli będziesz mnie przepytywać.
Co? Nie dostaniesz pieniędzy.
A z tobą to wiesz co?
Czego niby z tym telefonem? No i nara.
Kupię sobie nowy telefon. Dobra, mieszajmy tą magiczną różką. Idę, aha, nie, okulary. Okulary się im przydadzą. Dobra, wezmę jeszcze jedną rzecz. A to należy do Briar. Ale bym chciała ją porwać. W czystej ciszy, bez tajemnic. Kto to dzwoni? Halo?
Jak ty mogłaś nas schować w kartonie?
O co wam chodzi?
Ashley, proszę pani, przecież widziałam, jak ty nas chowałaś i zabrałaś.
Ja bym w życiu nie wysłała tych... Sami jesteście jakieś niepowolnie dziwni. Dzięcioły, nie, nie robię tych prezentów. Oni sobie myślą, że co? Nie? A tak czy inaczej mam pomysł. Taki pomysł, że od razu nie będę Będą chcieli stąd być przy tych towarzystwach i zabiorę Briar bez wysiłku i w tajemnicy. Ha, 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 ha. To jest dobry plan. Przykumam ich tych zgubionymi rzeczy Briar, a później ją porwię i spróbuję jej coś z nią zrobić. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ale dobry pomysł. A, ha, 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 ha. Dobra, więc tak. Wyszukuję sobie. Okej. Dobra, już wystarczy tych rzeczy. Wystarczy. A więc dobra. Wszystko rzeczy mamy gotowe, więc będzie miała swoje. To się rozumie. Ten plan jest genialny. Tylko ciekawe, dlaczego tak ciągle gada? Dobra, jedziemy się za następnym razem.
Ashlyn? Tak. Dzwoniłam do niej, ale nie odbierała. I w dodatku przerwała rozłączenie poczta głosowa. Poczta głosowa? Ajajaj, dobra. Ale coś mówiła, że ma... ma zamiar cię tutaj przyprowadzić. Tak, ale nie wiem, czy tam pójdę, czy nie. A tak w ogóle nie wiem nawet, gdzie ona jest. E, ja znam to miejsce. Poza tym nas tam porwała, więc to na pewno dziwne. I myślisz, że tak to z tego wywiniesz? Uważaj lepiej na wszystkie pułapki. Dobrze. A więc zrobię to później pod warunkiem, że będę... Ach, nie wchodź tam, to jest niebezpieczne. Lepiej będzie, jak ona tam pójdzie, przecież jej nic się nie stanie. Nie! Ta miejscowość jest takie głup... takie straszne pewnie. E, dziewczyny, a wy znacie to miejsce? Nie wiem, ale czy nie? Ja tam idę. Nie, czekaj, Brian! Dobra, przepraszam. Nikt nie zgodzi, Bri- <laughs> Muszę tam iść. Ciekawe.
Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A teraz czekajcie na trzecią część odcinka, bo dowiecie się, co się stało dalej. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić odcinka, no i zapraszam na główny kanał AmeliaXD. Dzięki za oglądanie, czekajcie na następny odcinek, zostawcie dzwoneczek, żeby nie, żeby pojawiło się powiadomienie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!